Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj będę rozmawiać co nieco o gniewie. Ostatnio miałem krótki romans z jednym ze stoickich filozofów, po czym wyciągnąłem wnioski, które dosyć mocno zmiażdżyły jak na te czasy mój mózg, bo bardzo dużo to poukładało, bardzo mocno to rozszerzyło moją świadomość na temat tego, jak bardzo w wielkim błędzie dalej w niektórych sytuacjach mogę być i jak bardzo mój gniew albo gniew ogółu, czy tam społeczeństwa, w zależności jak to obserwujemy, może zmieniać daną sytuację, ale też jak bardzo możemy zauważyć swoje wady, które możemy poprawić i dzięki któremu możemy przepracować dane sytuacje. Tak więc ja nie będę przedłużać, zapraszam Was do odcinku, który powstał dzięki Senece i jest to po prostu odcinek Psychologia gniewu. Generalnie na samym początku chciałbym powiedzieć, że złość i gniew to trochę odrębne rzeczy. Złość to będzie emocja, która gdzieś pojawia się w jakiejś sytuacji, kiedy ktoś nas po prostu, nie wiem, okłamał, wykorzystał, <laughs> zawiódł albo po prostu wywiera na nas presję, możemy się wtedy złościć. To wszystko może przejawiać się w takiej formie zniecierpliwienia, jakiejś irytacji, frustracji. No i oczywiście jesteśmy w tym momencie też zakłopotani, no bo jesteśmy wyrzuceni z naszego, tej, tej formy zachowania normalnego, czyli tej homeostazy, w której zachowujemy się naturalnie. No i jako tako oczywiście to wszystko już w warstwie takiej kulminacji, tej kuli śnieżnej, może przerodzić się w wybuch wściekłości. Jednak złość to w ogóle nie jest to samo co gniew. Złość jest po prostu jakimś chwilowym, ograniczonym w czasie e, czynnością w naszej jakby rzeczywistości, która dzieje się w naszej głowie, a tutaj gniew już jest całkiem czymś innym. Bo oczywiście twoja dziewczyna może być na ciebie zła, może czuć się, nie wiem, zlekceważona, e, może o tym z tobą rozmawiać, na nią przeprosi. No i jako tako wtedy kobieta już nie będzie się złościć, bo to powoli po prostu minie. A gniew w tym momencie jest swego rodzaju stanem umysłu. I w tym momencie ja osobiście myślałem, że gniew może być motywacyjny. Przez wiele lat myślałem, że poprzez gniew mogę właśnie motywować się do działania i tak dalej, tylko byłem w momencie, kiedy tego gniewu nie ma. No i co wtedy? No bo wtedy nie ma w moim umyśle tego, że mogę się jakoś zmotywować. No bo halo, nie ma momentu gniewu, więc jak mam motywować się do tego, żeby coś zrobić? Jak mogę przerodzić moją frustrację? No i nic po prostu nie działało. Byłem niezaspokojony pod względem gniewu i poszukiwałem go w wielu różnych momentach. No i w tym momencie, żeby osiągnąć ten cel, możemy dodać sobie jakąś właśnie filozofię, którą ja tak dodałem i myślałem, że to jest super, myślałem, że to jest fajne. Tylko że to przeradzało się w taką postawę i po prostu wszystko składało się ku zachowaniom i reakcjom, co nie powinno być <laughs> jednak w tym spo- taki, taki sposób oczywiście przeradzone. Podłożem tego gniewu była taka, powiedzmy, gniewna postawa wobec samego siebie, albo w ogóle do ludzi, albo do rzeczywistości.
Oczywiście różnymi zapalnikami mogło być to, że ludzie na przykład się lekceważą, że w życiu ma się rzekomo pecha albo jest się gorszym od kogoś. Samoocena też bardzo mocno może wpływać na coś takiego i zawsze, ale to zawsze jakby trafiałem na e, coś takiego, że jeżeli ktoś się śpieszy, no to oczywiście musi mu się coś stać, więc potem przeradzało się to w różny, mocny gniew. No tak, tylko że można być złym przez chwilę, można być złym przez jakiś czas, można być obrażonym na kogoś przez tydzień, tylko że gniew trwa dłużej. Gniew w ogóle jest strasznie ukryty w zakamarkach umysłu, naszej duszy, czy, czy czegokolwiek my tam mamy i jakkolwiek sobie ty to określasz w sobie. A gniew w określonej sytuacji aktywuje się. Aktywuje pełne, taką pełnię swoją, która jest po prostu złością, irytacją, niezadowoleniem, jakimś obrażeniem się. To ma po prostu wiele aspektów. Możemy roz, po prostu cały taki wachlarz rozwinąć, który ma, nie wiem, właśnie tą wściekłość, obrażenie się. Sam Seneka mówił co nieco o zemście, o czym za chwilę będę opowiadać, no bo jakby cały ten wachlarz jeszcze zawiera na przykład oburzenie, jakąś zazdrość, nie wiem, pamiętliwość, w ogóle niechęć do kogoś, może być to jakaś pogarda, czy tam irytacja. Nawet możemy wobec kogoś stosować sarkazm poprzez właśnie naszą pulę gniewu. Wiadomo, chyba wyobrażacie sobie tą sytuację, kiedy stoi jakaś e, koleżanka, z którą nie chcecie rozmawiać, czy tam jakiś gość, z którym nie za bardzo macie ochotę rozmawiać i czujecie tą niecierpliwość, tą frustrację i dosyć mocno odpłacamy mu się na przykład jakimś sarkazmem, czy tym właśnie takim sarkazmem zawierającym krytykę. Takim, trochę takim strzałem gdzieś w, w kolano. No i oczywiście już gdzieś tam w tych gorszych stanach tego wszystkiego wszystko może zawierać tą przemoc, agresję, jakąś tam podłość, czy w ogóle gwałtowność, a już nie mówię o tym, że jak bardzo mocno może to dążyć do jakiegoś dąsania i nieustępliwości. No i ja w tym momencie myślałem, że to jest dobry moment do tego, żeby przeradzać coś takiego, okej, zachowam to w sobie, pójdę sobie na siłownię, pójdę pobiegać, przerodzę to wszystko właśnie w ten moment, który właśnie jakby ma mnie zmotywować, wypuścić ze mnie tą złą energię. Tylko że moc gniewu jest dosyć zła. W sensie, że dosyć często można urodzić się w momencie, kiedy hej, tego nie da się opanować, to, to jakby jest silniejsze ode mnie, to już e, jest bardzo złe i nagle robimy rzeczy, których nie chcielibyśmy zrobić. I jakby czujemy tą energię, ale nie skutkuje ona raczej niczym pozytywnym. Ta cała aktywność jest raczej tym, tym, tą negatywną energią, której nie za bardzo chcemy tutaj mieć w sobie. No bo jakby kierując ją na zewnątrz, możemy właśnie być impulsywni, możemy być właśnie jakieś agresywni fizycznie, czy, czy właśnie robić jakieś kompletnie złe słowa, znęcać się psychicznie, fizycznie i tak dalej, i tak dalej. I właśnie w tym momencie ta energia całego gniewu może zaślepiać nas, może w ogóle trudno nam być, e, jakby przerodzić ją potem w późniejszą motywację, bo w którymś momencie będziemy na tyle gniewni, na tyle źli, żeby robić złe rzeczy, i, a potem będziemy tego żałować.
No jakby w tym momencie ja nauczyłem się tego, że to nie jest najlepszy moment do tego, żeby jakby ciągle kulminować to w sobie. No bo mm, osoby, które są pełne gniewu, mogą być czarujące, mogą być miłe, mogą być jakieś tam mega uprzejme, e, tylko że ta wytrzymałość i cierpliwość jest ograniczona. Sam Seneka mówił o tym, że to jest po prostu równomierne jakby panowanie nad sobą. Zapomina się wtedy o przyzwoitości, nie pamięta się o jakichś związkach przyjaźni, pokrewieństw, czy na przykład w ogóle nie ma tego uporu i natężenia, czy dążenia do wykonywania tego, co się zaczynało. No bo energia gniewu, tak jak już mówiłem, jest naprawdę ślepiąca i, i męcząca, więc w którymś momencie może nas to niestety wykończyć. Ta wytrzymałość i cierpliwość jest po prostu ograniczona w nas jako jednostce, jako człowieku i w tym momencie naprawdę dosyć mocno <laughs> można przesadzić poprzez sam jakby wybuch gniewu. Można ranić wtedy innych, no już nie mówię o bliskich, o współpracownikach. Zresztą jeżeli chcemy być na przykład dobrym liderem albo dobrą osobą kompetentną, to nie możemy tego przeradzać właśnie w jako ten zapalnik motywacyjny, bo to jest najnormalniej w świecie. Wyobraźcie sobie osobę albo swojego szefa, która chciałaby być bipolarna i motywowałby się tylko gniewem. No to by była po prostu jakaś szarańcza, która, albo modliszka, która odgryza głowy <laughs> i, i próbuje zrobić z nami coś, co ma nas też poruszyć, tylko że my niekoniecznie musimy mieć ten gniew w sobie. Idąc dalej, tak potykając się o wszystkie słowa Seneki, podjął taki filozoficzny zachwyt, w którymś momencie po prostu jest coś takiego, że już możemy rozpatrzyć następstwa tych szkód. Jakby mamy taką namiętność w naszym gniewie, że żadna zaraza jakby nie wyrządziła większych e, szkód, niżeli właśnie nasz ludzki gniew. No bo pomyślmy sobie, widzieliśmy jakieś mordy, widzieliśmy trucicielstwo, widzieliśmy naprawdę, pomyślmy o historii książąt, tam szlachty, bla, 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 bla. Nie musimy nawet o tym myśleć. Po prostu widzimy, że sławne mocarstwa zawsze mo- jakby burzył gniew. Niezależnie od tego, kiedy się to działo, jak się to działo, zawsze coś takiego. Na przykład nawet sam Putin aktualnie jest dla mnie gniewnym człowiekiem, no bo jakby mm, poprzez jego działanie przeszywa na przykład tym hehe mieczem Ukrainę. I cały ten rynek jest zniszczony. No tak, tylko że jakby cały czas opowiadam o tym męczeństwie poprzez ten gniew, tylko jakie to ma w ogóle znaczenie, kiedy po prostu chcemy przerodzić nasz gniew w cokolwiek? No bo jeżeli ktoś gardzi nami albo naszą powagą i tak dalej, i tak dalej, no to niesłusznie uważamy siebie za krzywdzących i jakby czy musimy w tym momencie być też zranieni? Czymkolwiek gniew nie jest, to jakby podobnie jest u dzieci. Bo na przykład kiedy dziecko upadnie, to chce chłostać, bije tą ziemię na przykład, ale one nie zdają sobie sprawy, dlaczego biją ziemię i po prostu są zezłoszczone z tego momentu, że doznały krzywdy. No bo jakby doznały pewnego <laughs> rodzaju krzywdę i, i ten, jakby ten, tego pozoru nie można usunąć. I wtedy budzi się w nas jakaś takiego pewnego rodzaju zemsta. Tylko po co to?
W tym momencie ja zacząłem, siedziałem i myślałem, co jest w ogóle no tak, no ale co mam usiąść na ziemi i płakać nad tym wszystkim, żeby rozumieć jakby dokąd skierowany może być gniew jako tako na zewnątrz. Tylko że w tym momencie mężczyźni wychodzą w tej psychologii ku temu, że swój gniew mogą kierować do wewnątrz. No bo jakby całą podstawą gniewu czy gniewania się jest dosyć spory zamiar tego, że jeżeli ktoś chciał nam, nas skrzywdzić albo nas w ogóle już wyrządził to, to to, żebyśmy wywarli zemstę na niego i po prostu najsłabsi bardzo mocno wtedy pałają gniewem najpotężniejszym. Najpotężniejszym, przepraszam. A nie pragną oni jakiegoś zemszczenia się na tej osobie, ponieważ nie wierzą w taką możliwość. No i tak jak powiedziałem, gniew jest w ogóle żądzą wywarcia zemsty. Nie niemożnością, bo przecież ludzie pragną i również nie, jakby po prostu pragną tego, czego nie mogą zrobić, tego, czego nie mają siły zrobić. Bo żaden człowiek jakby nie jest aż na tyle bezsilny, by nie mógł w ogóle obiecywać sobie zemszczenia się na kimś, nawet bardzo potężnym. I to akurat mówił sam Seneka. I jak wpadłem na to, mówię, ej, no faktycznie, jak popatrzysz sobie na tych ludzi, którzy najbardziej, najgorzej się mszczą, to naprawdę to jest po prostu prawda. I pisał to gość, który już żył, <laughs> powiedziałbym, że parę set lat temu, jeżeli nie parę tysięcy lat temu. Więc jakby e, średniowiecze bardzo mocno nas ukróciło z jakiejś takiej hehe mądrości w tym momencie. No ale idźmy dalej. Tak więc definicja Arystotelesa też była dosyć ciekawa, no bo e, też nawiązywała do tego w ten sposób. Gniew jest żądzą odwetu za doznane cierpienia. Jaka jednak w ogóle zachodzi różnica pomiędzy tą definicją a jego całością, jak bardzo można to tłumaczyć? No bo z jednej i drugiej definicji stawia się ten zarzut, że na przykład dzikie zwierzęta się złoszczą i muszą być podrażnione jakąś krzywdą, tylko że nie mają tej chęci zemsty albo sprawienia komuś innemu bólu. No bo jeżeli dokonują takiej rzeczy, to nie zamierzają być jakimiś gniewnymi. Bo dzikie bestie i to wszystkie, te wszystkie zwierzęta, z wyjątkiem człowieka, pozbawione są po prostu gniewu. Choć bowiem gniew jest jakby kompletnym nieprzyjacielem naszego rozumu, to jednak tylko tam ma miejsce, gdzie jest właśnie nasz rozum. Tylko popędy mają dzikie zwierzęta, to na przykład tą wściekłość, krwiożerczość, furię i tak dalej, i tak dalej, ale nie mają przy tym jakiejś rozpusty. Nie ma tutaj takiego tego rozkoszu z właśnie z wszystkich wymienionych wcześniej rzeczy. No bo jeżeli możemy pójść dalej całym tym tropem, no to gniew mamy tutaj... Mm, gniew ma tutaj cechę w ogóle tego podniecenia, tej napaści. No bo dzikie zwierzęta nie potrafią się gniewać, ale także nie potrafią przebaczać.
No bo wszystkie zwierzęta są jakby pozbawione ludzkich wzruszeń. Nie ma tutaj czegoś takiego, że mamy jakieś popędy, no bo w przeciwnym razie byłoby tutaj jakieś miejsce na miłość i ta, tam samą nienawiść, albo na przyjaźń, albo na wrogość. Tylko tutaj są po prostu całe koneksje, które nie zmierzają do ludzkiego serca. No bo żaden człowiek <laughs> z wyjątkiem, znaczy przepraszam bardzo, żadne stworzenie z wyjątkiem człowieka nie ma albo nie używa rozsądku, przezorności czy starania, albo w ogóle nie myśli jakoś, w sensie nie ma zdolności namysłu. Dzikie zwierzęta po prostu są wolne od ludzkich zalet, ale także tych wad. No bo cały ten kształt, tak jak zewnętrzny, jak i wewnętrzny, po prostu nie posiada tego, tak? No bo tylko człowiek dąży do jakiejś władczości. U nas jest najbardziej rozwinięte, najbardziej obdarzone i tak samo jak nasz głos. No bo niezdolnym albo w ogóle jakby niezrozumiałym dla mnie jest treść tworzenia wyrazów. Tak samo, że mamy ten język i jesteśmy na przykład jakoś mm, obrotni. Tak samo u zwierząt jest kompletne przeciwieństwo tego, czyli nie ma właśnie tego rozwinięcia, nie ma, tam jest po prostu jedno wielkie skrępowanie i nie ma czegoś takiego, że dąży się do czegoś, tak? I w tym momencie jakby mówię, okej, no dobra, jakąś to rację tam w mojej głowie stworzyło. Tak samo jak reakcje na bodźce i stan jakiegoś podra- jakby podrażnienia występują u zwierząt gwałtownie z siłą, tylko że tutaj nie ma tego lęku, nie ma zgryzoty, nie ma smutku, nie ma gniewu, tam nie ma żadnych z tych uczuć. W momencie, kiedy człowiek coś takiego przeżywa, jest kompletne przeciwieństwo. No bo jakby największa wściekłość i trwoga w ogóle wiążą się z tym wszystkim. No i cóż, a u zwierząt? Po tym wszystkim panuje sen, głęboki sen. Popatrzysz na swojego kota, na swojego psa, wkurzył się. Okej, idę spać, idę na drzemeczko, super. Tak więc wiemy, czym jest gniew. Tylko czym różni się gniew od skłonności do gniewu? No różnica jest taka jak między byciem pijanym, a w ogóle pijakiem. No bo, nie wiem, albo jak bycie strachliwym, czy, czy w ogóle wiecznie lękliwym człowiekiem. No bo jeżeli ktoś jest uniesiony, ktoś jest gniewny i na odwrót, ktoś w ogóle nie lubi się unosić, to wszystkie te osobliwości Grecy na przykład już wyróżnili. Pomijam to, że mają oni w ogóle tych odpowiedników wobec tego, że ktoś jest, nie wiem, zgorzkniały, skwaszony czy złośliwy, no to jakby to są po prostu odmiany